Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć Space Markera w markerach, no bo marker, markery, no. Także let's go, idziemy sobie do fabryki. Gdzie jest fabryka? Kurde. O, tu. Idziemy sobie tutaj do fabryki. Hop, hop, hop. Lecimy do fabryki. Tutaj jest fabryka. Idziemy. Tu macie w ogóle markera. Tutaj ja już go mam. A wy sobie możecie zdobyć, jak go nie macie. Tutaj też macie markera. I idziemy tutaj. I tutaj też macie markera takiego małego, białego. Okej, ale tutaj lecimy. I idziemy sobie. Idziemy sobie mniej więcej tam o na wprost, żeby widzieć jakieś taki coś. Nie wiem, jak to nazwać, no ale no. Biegniemy. Tutaj macie takie znaki zapytania. I spadamy przy ścianie bardzo. No i tutaj macie markera. On się nazywa Space Marker, więc nara, bo mi się czas kończy. Pa!